Let's get to work.
Come, you masters of war. Hear the bells of big guns.
Siemanko, ja jestem Buka. Dzisiaj chciałbym Was zaprosić na krótki materiał odnośnie nowych informacji o trybie Battle Royale w grze Battlefield sześć. Ale zanim przejdziemy do konkretów, prosiłbym Was o kliknięcie łapki w górę. Dla Was to jest tylko kliknięcie, dla mnie to jest bardzo dużo. Jak widzicie, trochę jestem zestresowany rozmawiając do Was, bo mało takich filmików robię. Dopiero powiem, że raczkuję na, na YouTubie, więc bardzo bym był wdzięczny za Waszą pomoc. Wasze kliknięcie to jest, to jest sekunda, a pomoże mi zdobyć większe zasięgi i, i, i rozwijać mój kanał. No ale przechodźmy już, przechodzimy już do informacji o, o Battlefieldzie. Informacja wleciała dzisiaj. Jest oficjalne potwierdzenie na stronie Battlefield sześć, oficjalne potwierdzenie trybu Battle Royale w grze Battlefield sześć. Te informacje już krążyły dużo wcześniej, że będzie Battlefield, że się pojawi dwudziestego ósmego października, ale to były nie informacje. Dzisiaj oficjalnie wleciała informacja, że wraz z sezonem pierwszym Battlefield sześć będziemy mieli e, przyjemność pograć w darmowy, w darmowy tryb Battle Royale. E, będą na nim dwa tryby. E, z tego co się orientuję, z tego co wyczytałem, e, będą to tryby, tak jak mamy to w Call of Duty, czyli solo, duo, trio i quads, czyli solówki, dwójki, trójki, czwórki. Gra będzie polegała na tym, tak jak mamy to w Call of Duty Battle Royale. Mamy przetrwać, zabijać wszystkich, tak, czyli jeden do jednego. Fajna różnica, bo krąg, czyli strefa zamykająca będzie się różnić niż w Call of Duty. W Call of Duty mamy ten gaz, tak, możemy biegać w tym gazie. Tu najprawdopodobniej tego nie będzie. To będzie strefa ognia, która będzie się zamykać, będzie niszczyć budynki, czyli jak wyjdziemy do strefy ognia, najprawdopodobniej może się coś, nikt tego jeszcze pewnie nie wie. Tak było to na testach, że jak wyjdziemy do ognia, to zginiemy, więc nie będzie możliwości biegania w tym, w tym ogniu, tak? W trybie Battle Royale pojawią się też także pojazdy takie jak jeepy, quady. Obecność odrzutowców, helikopterów jest jeszcze niepewna. Pewnie to wejdzie, jeżeli ten tryb wypali e, twórcom, to na pewno dodadzą jakieś fajne, fajne, fajne pojazdy, tak jak mamy to w grze Battlefield sześć. E, no na razie jest to niepewność, tak? Czyli helikoptery e, e, i odrzutowce, na razie nie wiadomo, czy one będą, na pewno będą jeepy i quady, tak? E, e, mam tu troszkę małą ściągę, tak? E, drugi tryb to będzie tryb drużynowy e, i chodzi o, będzie w nim chodzić, że drużyny muszą e, zdobywać punkty za określone cele na mapie, tak? I mamy wyeliminować jak najwięcej drużyn, zdobyć jak najwięcej punktów. Dokładnie nie wiem jeszcze, jak będzie wyglądał ten tryb, więc o nim mało mogę powiedzieć, ale fajnie, że w końcu dali oficjalną informację, że wejdzie ten Battle Royale, że wejdzie wraz z wejściem sezonu pierwszego, więc będzie się działo, będzie się działo, więc zapraszam Was serdecznie również na mojego Discorda, Buksy. Macie link dopięty w komentarzu, bo będziemy grali. Pomóżcie też rozwijać się temu kanałowi na, na Discordzie. Czym więcej nas tam będzie, e, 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 czym więcej będzie ekip do grania, że tak powiem, będzie więcej, będzie, będzie więcej fanów, więcej rozgrywki, e, więc zapraszam na, na Discorda. E, cześć się.